Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników i słuchaczy TuŁódź kropka p l. Dzisiaj moim gościem jest pani doktor Anna Bąkała z Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego Uniwersytetu Łódzkiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Porozmawiajmy o e-learningu albo o nauczaniu zdalnym. Pewnie to nie jest to samo, ale to właśnie się, Aniu, od ciebie za chwilę dowiemy. I na czym polega różnica między e-learningiem i nauczaniem zdalnym. A na sam począt-, na samym początku powiedzmy, że właśnie w naszej rozmowie wykorzystujemy narzędzia, które pomagają w tym, żeby tak rozmawiać.
Tak, rzeczywiście, tak jak zauważyłeś, to nie jest to samo, chociaż w tej chwili używa się y, tych y, określeń jako synonimy niemalże, aczkolwiek y, no, e-learning jest tylko jedną z form y, kształcenia zdalnego. Y, Kształcenie zdalne nie jest tak do końca y, zjawiskiem nowym. Y, Kursy korespondencyjne miały miejsce już nawet w osiemnastym wieku, kiedy wysyłano jakieś treści za pomocą właśnie listów. Później, kiedy pojawiło się radio, telewizja, no przybrało to inną oczywiście formę. W tej chwili, kiedy możemy korzystać z internetu, no to już jest naprawdę duże pole do popisu, jeżeli troszeczkę poznamy te technologie. Tak jak powiedziałyśmy, dzisiaj korzystamy z tych narzędzi, które są bardzo łatwo dostępne. W tej chwili uruchomiłeś sesję w Zoomie, widzimy <laughs> za twoimi plecami piękną, pustą klasę, co też jest dobrodziejstwem takim technicznym. Nie musimy się martwić, tutaj nie musimy zatrudniać całego sztabu grafików, żeby nam coś takiego zorganizowali, tylko dzieje się to właśnie w sposób zautomatyzowany, jeżeli ruszymy te technologie. Ale e-learning jest pojęciem, tak?
I tutaj się, tutaj się wtrącę troszeczkę. Tu się troszkę wtrącę a propos tego tła, które jest za mną, o którym mówiłaś, że no właśnie możemy mieć pustą klasę, ale jednocześnie mówić do kilkunastu, kilkudziesięciu osób właśnie online, czyli ci, którzy powinni siedzieć tam, są przede mną. Na przykład, tak?
Tak jest. I jeżeli mówimy o tej formie online, no to też dotykamy tutaj takiej formy synchronicznej, czyli umawiamy się, że o godzinie konkretnej zasiadamy przed jakimiś urządzeniami, komunikujemy się za pomocą właśnie czy Zooma, Skype'a, Teamsa, Microsoftu, czy cokolwiek innego wybierzemy, co pozwoli nam się właśnie zobaczyć, usłyszeć, ale w tym samym czasie, tak? Czyli mamy tutaj synchroniczne działanie, podczas gdy bardzo ciekawą opcją jest też działanie asynchroniczne, czyli jakieś nagrania sobie udostępniamy, później komentujemy je i możemy czytać je w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu, tak? Niekoniecznie umawiając się, bo to umawianie online, tak, czyli właśnie ten tryb synchroniczny, no wymaga specyficznych warunków. Nie zawsze mamy tak samo dobre połączenie chociażby, czasami koliduje nam ta godzina z innymi spotkaniami, chociażby domowników, bo w tej chwili każdy z nas tutaj w swoim domu ma prawdopodobnie i szkołę, i pracę, szkołę na różnych poziomach, prawda? I spotkania jeszcze towarzyskie być może do tego, więc żeby to wszystko synchronizować, tak naprawdę możemy korzystać z trybu asynchronicznego, żeby przede wszystkim w odniesieniu do edukacji czy też biznesu, żeby zapewnić sobie dostęp do pewnych zasobów.
Mhm. Powiedz, jak, powiedz, jak ta dzisiejsza technika pomaga odnaleźć się w tej trudnej sytuacji.
Także to, to
Powiedziałaś, że musimy pracować, musimy się uczyć, spotykamy się też towarzysko, ale nie wiem, czy wszyscy nasi widzowie, czytelnicy, słuchacze są w stanie tak od razu, mówiąc tak kolokwialnie, z marszu skorzystać z tych technologii. Jak myślisz, jak taki przeciętny obywatel może tu i teraz, po naszej, po wysłuchaniu naszej rozmowy, może włączyć się w takie właśnie życie online na swoje potrzeby?
zakładając, że taki przeciętny obywatel, o którym mówisz, ma dostęp do technologii, czyli posiada jakieś urządzenie i przyzwoity internet, taki, który pozwoli mu właśnie dołączyć się do jakiejś sesji, czy też ją samodzielnie rozpocząć, no to wystarczy pobranie jakiegoś narzędzia, typu właśnie wspomniany Skype, w tej chwili Zoom, bardzo popularny staje się tutaj w naszym środowisku zarówno szkolnym, jak i właśnie zawodowym. Można skorzystać z narzędzi Google, które też są do takiego prywatnego użytku łatwo dostępne. No i jeżeli mamy swoje konto na jakiejś innej platformie, powiedzmy <laughs> zawodowej, tak jak wiele, wiele firm w tej chwili z Office trzysta sześćdziesiąt pięć korzysta już od, od dłuższego czasu, ma tam również komponenty, które pozwalają na tego typu wideokonferencje. Ale tutaj chciałabym jedną rzecz zaznaczyć, że mówiąc o przeciętnym obywatelu, tak naprawdę zakładamy, że on będzie miał ten dostęp, tak? A jest cała grupa osób, które no nie mają tutaj równych szans, więc to przejście na technologię, do którego jesteśmy wszyscy przymuszeni, no dla niektórych jest tylko kwestią tego, żeby się nauczyć obsługi pewnych programów, pewnych urządzeń, no ale dla części osób tak naprawdę wprowadza poważną barierę. I tutaj to wykluczenie cyfrowe się nam pojawi, więc tak mówiąc właśnie całościowo, nie wiem, czy ujmiemy ten, ten aspekt tak skutecznie, żeby faktycznie każdy po przeczytaniu jakiejś instrukcji, tak, mógł no, te, te równe szanse zdobyć, tak, chociażby w edukacji, czy no, w przyjemnościach, tak, bo w tej chwili też e, takie spotkania towarzyskie są, są dla nas możliwe właśnie poprzez, poprzez te wszystkie narzędzia, również e, jakieś wspólne oglądanie filmów, koncertów, jest mnóstwo takich wydarzeń organizowanych, tak, i żeby się do nich dołączyć, no, potrzebujemy jednak pewnej, pewnego takiego zaplecza technologicznego i tak jak mówię, to nie każdy jednak posiada.
To porozmawiajmy jeszcze o tym, jak dzisiaj uczymy online. Ty jesteś nauczycielem akademickim, pewnie prowadzisz zajęcia ze studentami. Także dzieci w naszych domach, obserwujemy to na co dzień, rozmawiamy z przyjaciółmi, też mają lekcje zdalne. Nauczyciele, czy to w szkołach podstawowych, czy to w szkołach średnich, czy właśnie nauczyciele akademiccy, dwoją się i troją, żeby przygotować jakieś materiały. I właśnie, z jednej strony chcą pracować na żywo online, a z drugiej strony też tworzą pewne zasoby dydaktyczne, byśmy powiedzieli, które gdzieś umieszczają w sieci. Jak to dzisiaj funkcjonuje? Opowiedz nam troszkę o tym.
No, zacznę od tego, że nauczyciele stanęli na wysokości zadania i naprawdę w znaczącej większości y, świetnie sobie radzą z technologią i tutaj jest zauważalna taka prawidłowość, że jeżeli ktoś angażował te dzieciaki, czy, czy młodzież, czy osoby dorosłe podczas zajęć takich w trybie, nazwijmy to tradycyjnym, czyli spotykamy się w klasie, to taka osoba zazwyczaj nie ma problemu, żeby też przy y, takiej właśnie sytuacji online, żeby sobie dobrze z grupą poradzić. To oczywiście też działa w drugą stronę, ale tutaj nie technologia jest zasadniczą sprawą, bardziej chodzi właśnie o zaangażowanie nauczycieli. Tak jak wspomniałam, wielu z nich już wcześniej przez całe lata dokształcało się w tym zakresie, żeby uatrakcyjnić swoje procesy dydaktyczne, chociażby poprzez właśnie takie narzędzia e-learningowe, chociażby przez angażowanie swoich uczniów również poza tym czasem, który jest spędzany w klasie, czyli teraz byśmy powiedzieli, że poza tą porcją czasu, którą spędzamy online, też można dostarczać różnego rodzaju zadania, zasoby, żeby angażować, bo to angażowanie ma tutaj kolosalne znaczenie. Jeżeli chodzi o sposoby nauczania, no to jest tutaj wykorzystywany zarówno ten tryb synchroniczny, czyli umawiamy się właśnie, że w godzinach lekcji, tak jak mieliśmy w planie tym tradycyjnym, spotykamy się, korzystając z różnego rodzaju narzędzi do, do wideokonferencji. Można to nagrywać, można udostępniać to, co dzieje się u nas na, na ekranie, tak, pokazywać w czasie rzeczywistym działanie jakichś narzędzi. Jeżeli na przykład uczymy obsługi jakiegoś programu, to nasi studenci, nasi uczniowie mogą podążać za nami, tak, obserwować to, co wykonujemy i dodatkowo możemy zostawić po sobie takie nagranie. No to jest wyższość, tak, tej techniki nad trybem tradycyjnym, gdzie no, raczej tego, tego nie robimy, również ze względu na jakość takiego nagrania. Natomiast nauczyciele bardzo często sięgają też do takich narzędzi do przygotowania testów chociażby, tak? I tutaj mam na myśli Kahoot, Quizlet i, i wiele, wiele innych, które pozwalają właśnie dzieciakom przejść przez jakieś materiały nie poprzez zaznaczenie na wydrukowanym teście, tak, i sprawdzenie potem tych, tych wyników, tylko właśnie w takim trybie online, że od razu dostają odpowiedź dobrze, źle, popraw, doucz się, tak, w tym zakresie i to też jest bardzo, bardzo przydatne narzędzie i nauczyciele naprawdę dobrze sobie z tym radzą. A mówiąc o narzędziach, to chciałam zwrócić uwagę na to, że mamy kilka form takiego właśnie i udostępniania, i kontaktowania się z uczniami, udostępniania zasobów. Część uczelni, część szkół decyduje się na platformy takie typowo dedykowane właśnie nauczaniu na odległość. I tutaj puryści językowi bardzo często zwracają uwagę, abyśmy mówili właśnie kształcenie na odległość czy kształcenie zdalne, zamiast używać takich określeń brzmiących obco, aczkolwiek one już są na tyle przyjęte w naszym tutaj i nie tylko branżowym języku, że jak najbardziej słowo e-learning tak kojarzy nam się z tym, co powinno się kojarzyć, tak? Ale wracając do platform, część instytucji edukacyjnych decyduje się chociażby na wykorzystanie Moodle, tak bardzo popularnego środowiska, które, które daje możliwości zarówno zamieszczania zasobów, sprawdzania wiadomości, sprawdzania różnego rodzaju testów, jakiejś interakcji i przede wszystkim daje to możliwość uporządkowania pewnych zasobów, bo wyobraźmy sobie sytuację, że robimy jakiś egzamin pisemny, tak? No na sali oczywiście będzie to wyglądało inaczej niż w internecie, ale kiedy zamienimy to na wykonanie projektu, tak, przez studenta i miałby on wysyłać nam mailem fragmenty swojej pracy, no to w którymś momencie będziemy przede wszystkim te maile sprawdzali, tak? A archiwizacja tego na platformie znacząco ułatwia pracę. To jest jeden oczywiście z elementów wyróżniających taki system od takiego zwykłego komunikowania się, aczkolwiek on też jest wykorzystywany i też, też ma sens jak najbardziej.
Niemniej część szkół zdecydowała się na inne rozwiązania, chociażby Classroom bardzo popularne, zwłaszcza wśród szkół podstawowych, ale i ponadpodstawowych. Część szkół korzysta również z Office trzysta sześćdziesiąt pięć i tam zarówno z M S Teams, jak i OneDrive, jak i wielu, wielu innych właśnie komponentów, które umożliwiają taką i współpracę, bo to jest ważne, że możemy w tym samym czasie wykonywać pewne działania na tych samych zasobach.
Bardzo Ci dziękuję za to przybliżenie nam w ogóle problematyki nauczania zdalnego, czy jak to ładnie się mówi po angielsku, e-learningu, prawda? Myślę, że to jest temat, który warto drążyć, ponieważ chyba jesteśmy skazani teraz, przynajmniej na najbliższe tygodnie, a jeśli nie na kolejne lata, bo jeżeli się wytrenujemy w tym e-learningu, to pewnie to wejdzie do naszego życia jakoś tak szerzej i mocniej w kolejny, w przyszłości po prostu. Co, co o tym sądzisz?
No myślę, że w tej chwili przeżywamy taki właśnie zwrot. Jest bardzo duże zainteresowanie wszystkimi narzędziami przede wszystkim, aczkolwiek tutaj chciałam zwrócić uwagę na to, że istotą sprawy jest dobra komunikacja, tak jak relacje takie nasze międzyludzkie no nie będą do końca zależne od tego, jakiego, jakiej jakości smartfona użyjemy, tak samo <laughs> ten proces dydaktyczny nie będzie tak do końca zależny od tego, jakie tutaj technologie zaawansowane włączymy, aczkolwiek one oczywiście pomagają, ale myślę, że w tej chwili znacząco zwiększą się nasze kompetencje cyfrowe, mówiąc o nas jako ogólnie o społeczeństwie, i to spowoduje ym, przejście pewnej takiej bariery, ym, którą bardzo często odczuwamy, widząc nowe narzędzie, słysząc o tym, że no to jest owszem ciekawe, no ale muszę się czegoś nauczyć. No w tej chwili faktycznie, tak jak powiedziałeś, jesteśmy zmuszeni do tego, zatem y, nauczymy się pewnych rzeczy, my wszyscy, zarówno nauczyciele, uczniowie, y, pracownicy różnych y, organizacji, jak również my w rodzinach, tak, komunikując się przez te właśnie narzędzia. Zatem myślę, że będzie nam dużo łatwiej później z tego korzystać. Oczywiście mamy nadzieję, że nie będzie to trwało <laughs> na zbyt długo, jednak póki, póki trwa, no to znacząco nam ułatwia życie, a później myślę, że nawet część nauczycieli pozostanie przy takim trybie, widząc, jak duże jest to ułatwienie. Tak jak mówię, kiedy już się pokona tę barierę wejścia w nową technologię.
Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Myślę, że będzie okazja jeszcze powrócić do tego tematu, jak już zbierzemy trochę więcej y, takich doświadczeń z kilku może tygodni pracy online, takiej non-stop, do bólu, mówiąc bardzo konkretnie i kolokwialnie, <laughs> tak, do bólu.
Dziękuję. To
Zobaczymy, jak to funkcjonuje, jakie są reakcje użytkowników. Pewnie będziesz miała na ten temat dużo do powiedzenia, więc już teraz, dzisiaj umawiam się z Tobą na kolejne spotkanie za może dwa, trzy tygodnie, a tymczasem bardzo Ci dziękuję. Naszym widzom i słuchaczom i czytelnikom przypomnę tylko, że moim gościem była dzisiaj doktor Anna Bąkała z Wydziału Ekonomiczno-Socjologicznego Uniwersytetu Łódzkiego. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.